Witajcie moje matsmerfiki. Dzisiaj w tym odcinku powiem Wam po raz kolejny o twierdzeniu Pitagorasa. Nie będę Wam tutaj rozpisywał się na temat tego twierdzenia, dowodu i tak dalej. Po prostu tylko przypomnę Wam samo twierdzenie w sobie i skupię się na rozwiązywaniu zadań, bo jak ja zawsze powtarzam, trening czyni mistrza. Im więcej, słuchajcie, rozwiążecie zadań, tym więcej zapamiętacie i mniejsza szansa, że cokolwiek Was po prostu zaskoczy. No więc mamy tak. Twierdzenie Pitagorasa stosujemy w trójkącie prostokątnym. W trójkącie prostokątnym, gdzie mamy oczywiście w każdym trójkącie prostokątnym są przyprostokątne i jest przeciwprostokątna. I to sobie zapamiętajcie, że przyprostokątne są przy kącie prostym, dlatego to jest A i B tutaj przy kącie prostym i przyjmijmy sobie, że przeciwprostokątna, czyli naprzeciw kąta prostego jest C. Wobec tego przyprostokątna do kwadratu plus przyprostokątna do kwadratu daje nam przeciwprostokątną do kwadratu. Czyli twierdzenie Pitagorasa działa w dwie strony, a mianowicie jeżeli trójkąt jest prostokątny, to a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat i w drugą stronę, jeżeli a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, to znaczy, że ten trójkąt jest trójkątem prostokątnym. Dobra, słuchajcie. Lecimy w zadania. <clears throat> Mamy obliczyć długości odcinków x, y oraz z. No więc sobie zapiszmy. I przyprostokątna do kwadratu dodać przyprostokątna do kwadratu równa się przeciwprostokątna do kwadratu. trzy do kwadratu to dziewięć, osiem kwadrat to sześćdziesiąt cztery równa się x kwadrat, czyli mamy x kwadrat równa się, ile to będzie? siedemdziesiąt trzy. Wobec tego nasz x równa się pierwiastek z siedemdziesięciu trzech. Jeżeli da się wyciągnąć jakiś pierwiastek, to oczywiście to zróbcie. Jeżeli da się wyciągnąć jakiś czynnik przed, to też postarajcie się to zrobić. Ok, kolejne. Tutaj mamy przyprostokątne dwa oraz y, czyli dwa do kwadratu. Dodać y do kwadratu równa się przeciwprostokątna, czyli dwa pierwiastki z siedemnastu do kwadratu. dwa kwadrat to oczywiście cztery, a dwa pierwiastki z siedemnastu do kwadratu, pamiętajcie, podnosicie dwójeczkę do kwadratu i mam cztery, podnoszę pierwiastek z siedemnastu do kwadratu i mam siedemnaście, czyli cztery razy siedemnaście to cztery razy dziesięć, czterdzieści, cztery razy siedem, dwadzieścia osiem, czyli sześćdziesiąt osiem. Wobec tego y kwadrat to będzie sześćdziesiąt osiem minus cztery, czyli sześćdziesiąt cztery, czyli y równa się osiem. No i zobaczcie kolejny trójkąt. Tutaj akurat jest podany, narysowany trójkąt równoramienny, bo zobaczcie, ramiona są po osiem. Podstawa jest dwanaście, a to, co nam tutaj opuścili na dół, to Z, to jest nasza wysokość, bo zobaczcie, opada na podstawę pod kątem prostym. Wobec tego powstał nam tutaj, zobaczcie, trójkąt prostokątny, gdzie przyprostokątne odpowiednio to Z oraz sześć, no bo połowa podstawy, i przeciwprostokątna to osiem. Wobec tego możemy napisać, że z do kwadratu dodać sześć do kwadratu równa się osiem do Czyli z kwadrat dodać trzydzieści sześć równa się sześćdziesiąt cztery, czyli z kwadrat równa się sześćdziesiąt cztery minus trzydzieści sześć, czyli jak odejmę sobie od sześćdziesięciu czterech trzydzieści, to mam trzydzieści cztery i jeszcze muszę odjąć sześć, więc będę miał dwadzieścia osiem, czyli z równa się pierwiastek z dwudziestu ośmiu. No ale pamiętajcie, że pierwiastek z dwudziestu ośmiu, że pierwiastek z dwudziestu ośmiu to jest, no dwadzieścia osiem to cztery razy siedem, pierwiastek z czterech to jest dwa, czyli zostaje nam dwa pierwiastki z siedmiu, słuchajcie. Następne. Oblicz długości odcinków oznaczonych literami. No oczywiście, czy mamy obliczyć A i B. Wobec tego przyprostokątna do kwadratu dodać przyprostokątna do kwadratu to przeciwprostokątna do kwadratu. Czyli mamy dwadzieścia pięć dodać a kwadrat równa się trzynaście kwadrat. Dlatego te kwadraty właśnie, e, których Wam też mówiłem w pewnym filmiku, bardzo się przydają. E, tutaj pewnie Nati zrobi Wam odnośnik, mam nadzieję, że zrobi. trzynaście kwadrat to sto sześćdziesiąt dziewięć. sto sześćdziesiąt dziewięć minus dwadzieścia pięć to sto czterdzieści cztery, czyli nasze a równa się dwanaście. Tutaj natomiast mamy tak, pięć do kwadratu dodać dwa pierwiastki z sześciu do kwadratu równa się b do kwadratu. pięć do kwadratu to dwadzieścia pięć, dodać dwa pierwiastki z sześciu to jest cztery razy sześć, dwadzieścia cztery równa się b kwadrat. dwadzieścia pięć plus dwadzieścia cztery to czterdzieści dziewięć, czyli b równa się siedem. Nie no, słuchajcie, no bardzo przyjemne stwierdzenie Pitagorasa, nie ma co mówić. Pod którymi rysunkiem zapisano, pod którym rysunkiem zapisano równość opisującą związek między długościami boków narysowanego trójkąta. No pewnie chodzi o twierdzenie Pitagorasa, czego można się domyślić. Zobaczcie, tutaj przyprostokątne to jest odpowiednio B oraz C, czyli twierdzenie Pitagorasa powinno być b kwadrat plus c kwadrat równa się a kwadrat. A oni napisali tutaj chyba nieco in, coś innego. E, tutaj z kolei twierdzenie Pitagorasa to byłoby, e, tu mamy z oraz y, tak? Czyli powinno być, że z kwadrat plus y kwadrat równa się x kwadrat, a jest napisane zupełnie coś innego. Tutaj z kolei przyprostokątne to jest x oraz y, tak? Czyli mamy x do kwadratu dodać y do kwadratu równa się z kwadrat i to chyba, słuchajcie, jest właśnie to, właśnie to, to jest chyba dobra odpowiedź. Zobaczmy jeszcze od punkt D. Przyprostokątne to odpowiednio A B, czyli mamy a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat. A tu jest zupełnie co innego. Ok, długość przeciwprostokątnej narysowanego trójkąta wynosi. E, przyprostokątne to są odpowiednio trzy i pięć, czyli mamy trzy do kwadratu plus pięć do kwadratu to x kwadrat, czyli mamy dziewięć i dwadzieścia pięć to x kwadrat, czyli x kwadrat to trzydzieści cztery, czyli nasz x to pierwiastek z trzydziestu czterech, czyli mamy ewidentnie odpowiedź A. Dalej. W trójkącie prostokątnym A B C przyprostokątna ma cztery, a przeciwprostokątna A B. Tutaj Dosyć ważne, no wiem, czy ważne w sumie, może nie tyle ważne jest, żebyście dobrze oznaczyli A B C, najważniejsze jest to, żebyście y, y, przyjęli sobie, że przeciwprostokątna ma siedem, a przyprostokątna ma cztery, no bo teoretycznie czy to cztery napiszecie tutaj, czy tutaj, to nie ma najmniejszego znaczenia. No ale jeżeli chcemy być konkretni, to zróbmy tak, jak jest w zadaniu, czyli A B to jest przyprost, przeciwprostokątna, a A C to jest przyprostokątna, czyli wygląda mniej więcej to w ten sposób. Wobec tego tutaj napiszmy sobie, że mamy x i ten x mamy obliczyć, czyli cztery do kwadratu dodać x do kwadratu równa się siedem kwadrat. cztery kwadrat to szesnaście, siedem kwadrat to czterdzieści dziewięć, czyli x kwadrat to czterdzieści dziewięć minus szesnaście, czyli jakieś trzydzieści trzy, czyli x równa się pierwiastek z trzydziestu trzech, czyli odpowiedź mamy D. Dobra. W trójkącie prostokątnym przyprostokątne mają długości cztery i siedem, to długość przeciwprostokątnej wynosi. Czyli mamy tak, przyprostokątne cztery i siedem, cztery i siedem, e, przeciwprostokątna to będzie nasze x, no i tego x musimy obliczyć. Czyli mamy tak, cztery do kwadratu dodać siedem do kwadratu równa się x do kwadratu. cztery do kwadratu to szesnaście, siedem do kwadratu to czterdzieści dziewięć, do równa się x kwadrat. Czyli szesnaście i czterdzieści dziewięć to sześćdziesiąt pięć, czyli sześćdziesiąt pięć równa się x kwadrat, czyli nasz x to będzie pierwiastek z sześćdziesięciu pięciu i ja już tutaj luknąłem, że taką odpowiedź mamy. Dobra, i co? Czas chyba na ostatnie zadanie. Skonstruuj odcinek o długości pierwiastek z trzynastu. Tu się zastanówcie. Pierwiastek z trzynastu to jest liczba raczej niewymierna, e, więc trudno by było mm, po prostu to jakoś pięknie narysować. Wyliczyć na kalkulatorze możecie, no ale to też nie będzie dokładnie, prawda? Natomiast pierwiastek z trzynastu, gdybyście przyjęli sobie, że to jest przeciwprostokątna naszego trójkąta prostokątnego i znaleźlibyście na przykład jakieś liczby, przepraszam, jakieś liczby całkowite, jakieś liczby naturalne, których suma kwadratów da nam trzynaście, no bo pierwiastek trzynastu do kwadratu to trzynaście, no to pewnie dałoby się idealnie to jakoś narysować. Zobaczcie, ja Wam to jeszcze raz rozpiszę, czyli x kwadrat plus y kwadrat musi to być pierwiastek z trzynastu do kwadratu, czyli x kwadrat i y kwadrat musi dać nam trzynaście. Czyli co? Mm, czyli x kwadrat dodać y kwadrat. No nie wiem, czy przychodzą Wam jakieś dwie liczby yy, albo dwa kwadraty, które dają nam trzynaście. Mi przychodzi na przykład na myśl cztery i dziewięć, bo to jest ewidentnie trzynaście. E, czyli skoro to byłoby, może nie tutaj, skoro to byłoby x kwadrat, to pewnie x jest dwójeczką. Skoro to byłoby y kwadrat, to znaczy, że y jest trójeczką. Czyli gdy sobie narysujecie Trójkąt prostokątny o bokach, niech to będą centymetry, dwa centymetry na raz, dwa i trzy centymetry. Jak dobrze to narysowałem, raz, dwa, trzy, chyba dobrze. To przeciwprostokątna, czyli odcinek łączący sobie tutaj te dwa boki, będzie miał pierwiastek z trzynastu. I w ten, słuchajcie, oto piękny, magiczny sposób narysowaliście dokładnie, skonstruowaliście, bym powiedział nawet, odcinek o długości pierwiastek z trzynastu. To by było, słuchajcie, na tyle. Twierdzenie Pitagorasa naprawdę, słuchajcie, no kurczę, musicie je po prostu umieć i znać. No bez tego ciężko w wielu zadaniach, e, ciężko bez twierdzenia Pitagorasa się po prostu żyje. Ciężko byłoby Wam wiele zadań rozwiązać bez, właśnie bez, e, bez tego twierdząnka. Pamiętajcie, zostawcie sobie, zostawcie łapkę w górę, jak obejrzeliście filmik. Pamiętajcie, zasubujcie kanał, piszcie do mnie, zafollowujcie mnie na Insta, bo tam będzie wiele ciekawych rzeczy w najbliższym czasie się pojawiało. Także trzymajcie się i do zobaczonka. Na razie, pa!